Siema, dzisiaj jestem tutaj trochę z boku, bo <laughs> będziemy oglądać moje pierwsze filmy ASMR po polsku i to nie z tego kanału, bo nie wiem, czy wiecie, ja mam też angielski kanał i tam kiedyś wrzucałem właśnie też częściowo filmy po polsku ASMR, czasami wrzuciłem, aż w końcu uznałem, że jednak warto na to założyć osobny kanał, czyli akurat teraz ten. Także bez zbędnego gadania mam tutaj kilka filmów przygotowanych z tamtego kanału i zobaczymy sobie. Tutaj będziecie mieli wyświetlone, ja będę patrzył tutaj niżej troszeczkę, także zobaczymy. No i co, zapraszam do oglądania, pokringe'ujmy trochę razem. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ten pierwszy film to jest... Co to jest za film? To jest Jesteś trudnym klientem w sklepie roleplay. Brzmi ciekawie.
Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie bez szklanki, ze szklanki. Nie wiem nawet, o czym ja śpiewam, nie pamiętam tego tekstu.
W ogóle ten fryz, nie? To ja nie wiem, jak ja mogłem mieć takie długie włosy kiedyś. Teraz już wydaje mi się, że mam tutaj na górze takie długie. Tu po boku też już by się przydało ściąć na zero. A jak patrzę tutaj na siebie, zresztą zobaczycie w innych filmach, to masakra.
No dobra. Policzymy sobie te pierdołki tutaj. Co my tu mamy?
W ogóle tutaj jeszcze nie jest robione to na zielonym tle, nie? Niby to jest roleplay, niby na miniaturce był gdzieś tam jakieś zamazane tło sklepu, a tutaj jest po prostu czarne tło. Ja wtedy po prostu chyba nie wiem, czy nie miałem. Miałem zielone tło, ale miałem taki materiał po prostu, który zarzucałem i tyle, i on wisiał, i on nigdy nie był prosty, miał jakieś tam wgniecenia, dlatego nigdy nie mogłem się pozbyć całkiem tego efektu i zrobić, żeby to dobrze wyglądało, dlatego użyłem po prostu czarnego tła.
Mówiłem temu leniowi śmierdzącemu, żeby poprzestawiał to wszystko z tych półek. Co za typ. Chyba muszę iść powiedzieć szefowi. Wkurza mnie ten koleś. No ale mniejsza o to. Też bajzel taki zostawił, że ja pierdolę. Jakbym widział te gówna wszystkie na tych, to bym tutaj nie kupował. No nic. Wszystkiego. I niekoniecznie wiem, co pan potrzebuje. Proszę mi opisać, do czego to służy. Jak to się używa, ja panu powiem, czy my to mamy.
Oczywiście cały ten roleplay wziął się nie skąd inąd niż z doświadczenia. Ja w pracy w markecie budowlanym i w ogóle w elektromarkecie później, ogólnie z pracy w sklepie wyniosłem tyle historii wszystkiego, że po prostu wiedziałem, jak ta rozmowa w ogóle się odbywa i co taki trudny klient mógłby powiedzieć i o co mieć pretensje.
Nie, proszę pana, nie ma kierownika teraz. Jestem tylko ja. Tak się akurat złożyło, widzi pan, że nie mamy pracowników. I jestem ja na polu bitwy sam. I widzę przed sobą ciężkiego przeciwnika. Również się złożyło tak ciekawie, że o wadze ciężkiej.
Shots fired. Normalnie strzelam równo, nie? Tutaj. No oczywiście nigdy bym tak nie powiedział do klienta wprost. Na głos.
Słucham, nic, tak do siebie mówię tylko. To jeszcze raz. Gdzie się myli. To jest największe kłamstwo, jakie zostało wymyślone. Proszę pana, ja muszę coś zmierzyć, niech pan się przesunie trochę, co? No, dzięki, fajnie, super.
W ogóle na tym filmie słychać też tam mikrofon miałem taki na takim statywie do biurka przykręcany. Tam czasem dotknąłem biurka, to ten mikrofon wyłapywał te dźwięki takie. No dzisiaj raczej bym takiego filmu nie wrzucił, bo dosyć dużą wagę przykładam, a mianowicie mówiąc o trudnym kliencie tutaj, wagi ciężkiej, dobra, mniejsza, dużą wagę też przykładam do tego, czy faktycznie słychać jakieś tam nie dźwięki, których bym nie chciał w filmie, więc taki film w ogóle bez tego tła z tym to by teraz w ogóle nie przeszedł u mnie, tak myślę. No i w ogóle te słuchawki, zwykła bluza, żadna jakaś tam polo, co by, wiecie, wskazywało na to, że to faktycznie jest w sklepie. No tragedia ogólnie, jeśli chodzi o ten roleplay, nie? Dobrze, przejdziemy sobie do kolejnego filmu, żeby tutaj już nie przedłużać za bardzo w jednym. Tutaj mamy po prostu Fast Whispering with Leather Gloves po polsku. A, czyli tam szybkie szepty i skórzane rękawiczki, bo to tak jak mówię na angielskim kanale.
Dzisiaj postanowiłem nagrać ASMR po polsku w języku.
I tak samo nie mam założonego filtra tej gąbki na mikrofonie i słychać te wszystkie takie p, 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 p. No ciężko by się tego chyba słuchało teraz dzisiaj. W ogóle jestem tutaj jeszcze w domu rodzinnym, w moim pokoju pięknym. Brakuje mi trochę tego pokoju. No ale cóż.
W ogóle fajny kolor ścian, taki ciemny. Poszalałem wtedy.
Polskim. I muszę przyznać, jedną rzeczą się pochwalę wam. Kupiłem sobie taką, ależ jestem jakiś taki bardzo oświetlony, no trudno.
No, to ja w ogóle tam światło miałem chyba jeszcze ten w formie tego ringa, mi się wydaje, utknięte na takim biurku, bo ja biurko miałem bardzo wąskie, miałem tam komputer, znaczy monitor miałem na tym biurku i to światło gdzieś tam było utknięte ledwo co tam na jakimś kartoniku chyba czy coś. Masakra w ogóle ten mój setup był stary, nie? I też tak blisko tutaj kamerowany, czoło takie wielkie, bez włosów na górze, znowu taki owłosiony, długie włosy. Nie wiem, jak ja mogłem taką fryzurę nosić, nie? Masakra.
Kupiłem sobie taki statyw mikrofonowy, w związku z czym teraz mogę lepiej troszeczkę się odsunąć, nie muszę kombinować z biurkiem, żeby było dobrze wszystko ustawione.
Widzicie? Progres. Progres. Inwestowałem w swoje małe studio.
Mam ładowarkę do laptopa. Laptopa, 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 laptopa. Mam ładowarkę do laptopa i jeszcze nie testowałem, czy działa, ale najprawdopodobniej działa wszystko, więc będę mógł nagrywać z laptopa, w związku z czym nie będzie słychać tego dźwięku wentylatora z mojego peceta.
A, bo ja miałem taką sytuację, że mi się zepsuła ładowarka od MacBooka wtedy. I musiałem nagrywać właśnie mając podłączony mikrofon do kompa, no a wiadomo, jak tam coś było odpalone, jeszcze jak to było lato, to gorąco było, no to komputer się grzał, wentylator chodził głośniej i gdzieś go tam było słychać na końcu, nie? W ogóle ten mikrofon tutaj ustawiony, tak jak teraz praktycznie, nie? No zawsze staram się mieć tak go centralnie tutaj, żeby też wam się lepiej oglądało. Przejdziemy sobie do kolejnego filmu. Tutaj mamy <laughs> ciekawy koncept. Nielegalne strzyżenie u fryzjera podczas lockdownu. Widać nawet ten plakat. To jest ten sam plakat oczywiście jeszcze za mną tam.
Cześć. Fajnie, że wpadłeś do mojego mieszkanka. Siedzisz sobie fajnie, wygodnie, wszystko ok, git.
W ogóle jaki ja tutaj jakiś taki chudy byłem i bujna czupryna taka, nie wiem, strasznie tutaj wyglądałem, teraz też strasznie wyglądam, ale to zupełnie inna historia. Natomiast ten mikrofon też taki ustawiony, no jeszcze nie wiedziałem tam, jak go tam umiejscowić w niektórych roleplayach, także te dźwięki były takie no niezbyt konkretne, nie?
Tylko musimy być bardzo cicho, bo moi sąsiedzi to gnoje i jak tylko usłyszą, że strzygę, zaraz będziemy mieli wizytę pewnych panów. Także pomalutku, po cichutku wszystko zrobimy.
W ogóle patrzcie, fryzjer z taką nieogarniętą czupryną, nieogolony na szyi i tego, i on jest fryzjerem, to tak jak tatuażysta bez tatuaży. No ale dobra, jakaś tam tutaj, jakiś pomysł na to był. No ale muszę przyznać, te dźwięki samego strzyżenia nożyczek, no to były blisko mikrofonu, więc całkiem tam spoko, nie?
Okej, zajdę do tyłu.
No tutaj raczej ogólnie nie oceniałbym tego źle, nie? No pomysł okej, jak na tamte czasy, lockdown i wiecie, nielegalne strzyżenie. Wydawał mi się pomysł okej, dźwięki samego strzyżenia też w porządku i tam machanie rękami i tak dalej, to chyba jest, generalnie jest okej, nie? Lekarz bada twoje odmrożenia po morsowaniu XD. <laughs> Ale to już była, ja już tu widzę, że to jest po prostu tragedia, nie? Tragedia. No włącz się.
O, witam, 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 witam.
W ogóle słyszycie ten dźwięk, ten jakiś taki pogłos? Coś mi się tam chyba musiało zepsuć na początku i nie nagrywało dobrze dźwięku, nie?
Co tam? Zachciało się morsowania? Zachciało się morsowania. No jak się czujesz? Czekaj, coś mi tutaj długopisik chyba.
W ogóle problem też miałem wtedy taki, pamiętam, że ten mikrofon był na łóżku razem z aparatem i wiecie, oddalając się i szepcząc, nie byłoby tego tak dobrze słychać, więc mówiłem głośniej, z kolei przysuwając się do mikrofonu, mówiłem znowu ciszej i szeptałem. Więc to właśnie takie było to nagrywanie, nie? Że no, albo tak, albo tak.
Przyszedłem obczaić, jak się czujesz po tym twoim, że tak to szumnie nazwę, morsowaniu.
Ciągle piszę.
Jeszcze raz wdech i wydech.
Masakra, ja sobie aż to zapiszę, bo to jest niebywałe, co się tam wydziwia. Co tam słychać u ciebie po tym morsowaniu. Nogi? Gdzie jest moja? Tu jest moja dobra.
W ogóle nie, patrzcie, niby, wiecie, lekarz bada cię w szpitalu i po morsowaniu i tak dalej, ale ten szpital to chyba musiałby być jakiś naprawdę super ekstra drogi i prywatny, no bo widzicie, firanka ładnie, telewizorek tam jest zawieszony, taki większy, plakacik tam wisi, także to nie jest taki szpitalny pokój, jakbyście pomyśleli, więc to chyba jakaś taka prywatna placówka, nie?
O Jezu. Nie wiem, czy one ci same nie odpadły, to jest mistrzostwo, panie.
Tu po prostu badałem nogi po morsowaniu odmrożone, no i też daleko od mikrofonu i ani szeptem, ani za głośno nie mogę mówić, także ciężko było zbilansować tutaj po prostu te gadanie.
Mieć trochę czasu przygotowując się do tego. Może jakieś zimniejsze kąpiele najpierw przez jakiś okres. Prawda, luźniejsze ubranie, jak gdzieś wychodzimy do sklepu na jakiś moment czy dwa, a nie od razu wstajesz z kanapy, rzucasz się na głęboką wodę, rozbierasz się do półnaga i lecisz na szczyt góry, bo ty jesteś ktoś, nie? Powiem tak, pocieszę, na pewno nie będziesz pierwszy. Nie no, w sumie jesteś pierwszy.
Jeszcze mój sąsiad wtedy skuterkiem tam przyjechał, nie? On zawsze, jego skuter, taki stary skuter miał jakiś typ tam koło mnie. I tam jeszcze w pewnym okresie on był trochę zepsuty i taki głośniejszy, on go zawsze cisnął tam, nie? Na tym masakra, nie? I tu jeszcze go zostawiłem, no. Dzisiaj raczej bym to wyciął, jeżeli byłaby taka cisza i nic bym nie robił akurat do kamery, byłaby cisza, abym słyszał, że jedzie, no to bym go później wyciął. Tutaj zostawione, a niech jest, nie? Masakra. Na dzień dzisiejszy, jak mam coś wyciąć z filmu, to robię taki głośny odgłos do mikrofonu i wtedy edytując film, to widzę po tych falach audio, tu, gdzie jest taki skok nagle dosyć gruby, te takie fale są grube i wysokie. I wtedy wiem, że tam zrobiłem ten dźwięk, więc coś przed tym muszę wyciąć. Chyba do tej pory tylko raz przez przypadek zostawiłem taki ten dźwięk głośny w filmie. Ktoś mi napisał komentarz i później go wyciąłem już, jak był wrzucony film. Kolejny to mamy, chyba kolejny roleplay to jest i to jest wizyta u chamskiego dentysty roleplay.
Siedź spokojnie, zaraz zaczniemy.
Muszę tylko przygotować moje akcesoria, że tak powiem. Otwórz mordę. Gdybym wiedział, to bym przygotował więcej rękawiczek, no ale jedna para musi wystarczyć.
Tutaj chociaż ładnie przystrzyżona broda tutaj na szyi, więc nie ma takiego neck beard, tak jak w sumie teraz mam trochę już, ale więc to na plus. Ale właśnie pamiętam, że wtedy jak wrzuciłem ten filmik, to on dosyć fajnie się przyjął, że taki chamski dentysta to było coś takiego innego, bo w zasadzie takie roleplaye medyczne to są poważne i tego, no, więc fajnie wtedy to pamiętam, że był dobrze przyjęty film.
Sorki. Sorki.
Jeszcze piwo wali, nie? Na luzie sobie przy filmie normalnie. Znaczy piwo, to jest sok jabłkowy wlany tam, nie? To jest masakra. Rękawiczki jakieś, skąd ja w ogóle miałem takie rękawiczki, to ja nie mam pojęcia. Ale bombie to.
Możemy zaczynać. No, no. Jezu. Okej.
Oj, tutaj akcesoria właśnie chamskiego dentysty to zwykłe takie klucze do auta, jakieś klucze francuskie, imbusy takie, także coś takiego miałem, taką koncepcję.
Jezu, stary. Ja będę to musiał chyba Boschem naprawiać.
Ej, ale przyznam sam sobie, dźwięki dosyć fajne mi się wydaje, tam wychodziły właśnie w tym roleplayu, także nie ma co narzekać chyba za bardzo, nie?
Wymienię wiertło na bit.
Na luje wkrętarkę tam miałem. No, koncepcja tego filmu była po prostu taka, że będę chamskim dentystą i będę używał takich nieprofesjonalnych narzędzi, nie? Także łapiecie, o co chodzi. I na koniec włączę jeszcze filmik Wpadasz do kolegi pogadać, ASMR dla tych, którzy nie mają przyjaciół. I to akurat narodziła się taka koncepcja właśnie w podobnym okresie tutaj, chyba właśnie w tych latach, że będę robił taki filmik typu, wiecie, spotkanie z kolegą i tak dalej. I do tej pory to się fajnie przyjmuje i wiem, że niektórzy czekają na kolejną taką część tutaj na tym kanale, więc na pewno się pojawi.
Siema, fajnie, że wpadłeś.
W ogóle tutaj to już totalnie odleciałem z długością włosów. Taki chudziutki na twarzy byłem, a teraz opuchłem trochę na ryju.
Dotarłeś. Nie wiem, czy słyszysz, ale niedawno zaczęła się wichura, także dobrze, że przyszedłeś przed nią. Nawet nie każ mi zaczynać na te sprawy. Stary. Musi gdzieś tam się troszeczkę wyszumieć, ale przez wyszumieć rozumiem jakieś tam jedno spotkanie przy piwie. Słuchaj, ostatnio...
O, tu też piwko takie, znaczy piwko, wiadomo, nie piwko. Generalnie tak spoko mi się wydaje ta koncepcja, ona raczej jest taka, bym powiedział, bardziej taka poważniejsza, ale na luzie jeszcze. Tutaj nie mam za dużo co komentować, no co, siedzę sobie w pokoju, stare jakieś plakaty tam z Asasynem z tyłu i Nowym Jorkiem. Bujna czupryna, pięknie, ale pięknie ogolony, gładziutko, chudziutki chłopak z sąsiedztwa. Masakra w ogóle. To były czasy, nie? Teraz nie ma czasów, ale to były czasy robienia tych filmów w pokoju. Cóż mogę więcej powiedzieć? No jeżeli chcecie jeszcze więcej jakichś takich filmów moich starych, to gdzieś tam poszukam. I skomentuję jeszcze jakoś, no. Postanowiłem właśnie tutaj wam pokazać te, bo nie wiem, czy je widzieliście kiedyś na tym moim angielskim kanale. I to były właśnie jedne, to były takie pierwsze moje filmy po polsku, nie? Więc pomyślałem, że się z wami podzielę właśnie tym i moimi przemyśleniami. Generalnie tutaj w tych filmach jeszcze nagrywam w moim pokoju, a obok wtedy w domu miałem jeszcze taki pokój po dziadku i tam Tam było wszystko, tam była szafa wielka, ubranie z ubraniami wypchana po brzegi, na podłodze wszystko stało, no masakra, tam była masakra, to była taka graciarnia. I ja któregoś dnia po prostu postanowiłem tam się tego wszystkiego pozbyć i zrobić sobie takie biuro do nagrywania, mówiąc profesjonalnie, chociaż nic profesjonalnego w tym nie było. No ale później wstawiłem tam biurko właśnie, kompa tam przeniosłem i tu w tym pokoju, w którym teraz siedzę, to po prostu spałem, oglądałem filmy i tak dalej, tam miałem telewizor, a w pokoju obok, tym po dziadku, gdzie on miał swój pokój i swoje biuro, to ja sobie tam postawiłem biurko i kompa i wszystkie lampy tam przeniosłem, mikrofon i aparat i tam nagrywałem i miałem zazwyczaj tak, że to wszystko stało w jednym miejscu, po prostu to rozsuwałem, siadałem i nagrywałem i trochę mi tego brakuje teraz tutaj, bo to mieszkanie jest bardzo malutkie i te wszystkie plakaty ja je zdejmuję po każdym filmie, zanoszę do pokoju obok, tak samo lampy, kamery, wszystko zanoszę obok i składam tam obok szafy, mam kawałek miejsca, to tam wciskam zawsze i denerwuje mnie zawsze to, jak zbliża się pora nagrywania, ja muszę to wszystko z powrotem rozstawiać. Tę lampę tutaj z tyłu, to ona stoi normalnie tam, muszę podłączać przedłużacz, kłaść ją tutaj. No, trochę jest tego przygotowywania i coś tak mi mówi, że nagrywałbym <laughs> więcej, jakbym po prostu miał rozstawione już wszystko, lampy i tak dalej, tylko podchodzę, włączam i nagrywam. A tak to jeszcze zawsze poświęcam kilkanaście minut, zanim wszystko ustawię, przeniosę i podłączę. Także no i zabiera to trochę czasu, że przed każdym filmem to robisz i po każdym filmie to zabierasz, nie? No ale mam nadzieję, że wam się spodobała koncepcja. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy chcecie więcej. Zostawcie lajka, subskrybujcie i zostawcie komentarz. Życzę wam dobrej nocy, miłych snów i do następnego filmu. Cześć!